Kod obywatela. Czy roboty odrobią za mnie lekcje? Drogie leniuszki. Roboty badają za nas wulkany, produkują samochody, gaszą pożary i podróżują na Marsa, więc pewnie znajdzie się taki, który pomoże wam z pracą domową. Myśląc o robotach, wyobrażamy sobie to, to lub to. Ale robot wygląda w rzeczywistości tak, albo tak, albo tak. Jest maszyną zaprogramowaną, by osiągnąć pewien cel. Tylko że sprawa nie jest prosta. Używa czujników, by zapoznać się z otoczeniem. Laserów, ultradźwięków lub podczerwieni. I na podstawie zebranych informacji podejmuje niezależne decyzje. Pojazd nie jest robotem, choć jest nim pojazd autonomiczny sterowany za pomocą komputera. Jeśli na drodze znajdzie się jeż, samochód autonomiczny może go wykryć i zdecydować, czy wcisnąć hamulec. Fauzi musi wziąć pod uwagę tysiąc innych rzeczy, kreując przyszłość. Dlatego pracuje we francuskim Narodowym Instytucie Badań w dziedzinie komputerów. Inżynier robotyki tworzy ze swoim zespołem transport przyszłości. Nie tylko pojazdy autonomiczne, lecz także sieć dróg, na których samochody się komunikują. Laurent woli roboty, które tańczą, grają w piłkę lub walczą. W firmie Cogibot organizuje publiczne pokazy różnych robotów, które można stworzyć. Prowadzi warsztaty, podczas których można skonstruować własną maszynę za pomocą kilku części prostego programu. Mini pojazdy, androidalni piłkarze, nie wspominając o pająkach. Każdy może wybrać pasującego mu robota. Tak, roboty mogą odrabiać za was lekcje, lecz jeśli chcecie zdać na studia, lepiej zacznijcie je tworzyć już teraz. Wersja polska na zlecenie Da Vinci, Studio Armfilm. Tekst Wanda Janik. Czytał Daniel Załuski.